Z monitora produktów możesz przejść na kartę produktu. Każdy produkt, który jest w Berryboo, ma własną kartę z różnymi modułami. Wystarczy, że klikniesz na nazwę i otwiera Ci się karta produktu. Nazwa produktu jest też linkiem do oferty w Twoim sklepie. Widzisz tutaj, jaka jest Twoja cena oraz pozycja w rankingu. Pierwszym elementem w produktach konkurencyjnych są konkurencyjne oferty innych sklepów. Są to produkty, które Berryboo zmonitorowało i znalazło u Twoich konkurentów oraz w Allegro i w Google Shopping i prezentuje je jako te same wraz z cenami, czasami też ze cenami magazynowymi. Jeśli jednak uznasz, że któryś z tych produktów nie jest taki sam jak i ten, który jest u Ciebie na sklepie, klikając przycisk kosz, możesz tę ofertę stąd usunąć. Jeśli znajdziesz na Allegro, w Google Shopping lub w sklepie konkurenta ten sam produkt i chcesz, żeby był monitorowany, wystarczy, że wkleisz link do tego produktu i produkt automatycznie zaciągnie się i będzie monitorowany. Klikając filtruj oferty, możesz wybrać, jakie oferty mają Ci się pokazywać. Jeśli chcesz obserwować, monitorować sklepy internetowe Google Shopping i Allegro, wystarczy, że zostawisz tak jak jest, ponieważ tak jest automatycznie w ustawieniach, ale wystarczy, że odklikniesz i widzisz na przykład tylko oferty tego produktu na Allegro. Kolejnym elementem jest historia cen produktów konkurencji, którą możesz zobaczyć na określonych okresach lub zaznaczyć własny okres. Możesz też wybrać, czy chcesz widzieć wszystkich konkurentów, czy tylko niektórych. Ta informacja pokazuje Ci dokładnie na przestrzeni czasu, jak zmieniały się ceny tego konkretnego produktu u wybranych Twoich konkurentów. Sugerowane oferty konkurencyjne to informacja od Berryboo, że to prawdopodobnie są te same produkty, ale system nie jest pewien i nie chce Cię wprowadzić w błąd, więc to Ty podejmujesz decyzję, czy chcesz je dodać do głównego monitora i analizować, jakie są ceny na tych produktach. Jeśli ich nie dodasz, będą po prostu w sugerowanych, sugerowanych ofertach konkurencji. Zawsze widzisz też, jakie oferty zostały usunięte i możesz je przywrócić, żeby dalej były w monitorze. Więc to jest pierwsze miejsce, produkty konkurencyjne w karcie produktu każdego z produktów, które monitoruje Berryboo.